Witam Państwa serdecznie, Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący Rady, Panie i Panowie Radni, zaproszeni goście, jak również mieszkańcy gminy Lubawka. Jestem nowo wybranym przewodniczącym Rady Powiatu. Wraz z moją zastępczynią panią Marią Bych objeżdżamy wszystkie gminy po kolei. Jest to pierwsza moja wizyta tutaj u Was i nie jest bez przyczyny. Wiemy, że nie jest tak, jakbyśmy chcieli, a mamy wiele wspólnych spraw jako samorządowcy powiatowi. Wiele spraw się dzieje obok Was, bez Was, a powiat powinien moim zdaniem koordynować te działania i realizować również wasze i waszych mieszkańców potrzeby. Dlatego tutaj z tego miejsca chciałbym zadeklarować szeroko i mile widzianą współpracę. Pan przewodniczący ma już do mnie numer telefonu, także przed konstruowaniem budżetów proszę pozbierać pewne rzeczy, które już mogą się łączyć z działaniami powiatu, a przede wszystkim, i to jest sprawa na gorąco, zasięgnąć opinii mieszkańców na temat zlikwidowanych kursów, które PKS Kamiennogórski zlikwidował, przez co wasi również mieszkańcy nie mogą dojeżdżać. Ja przypomnę, nazywam się Andrzej Mankiewicz. No jestem znany, że tak powiem, z wielu pełnionych funkcji. Obecnie jestem przewodniczącym Rady i myślę, że te ciała stanowiące w końcu zaczną, tak jak to w książkach jest napisane, stanowić, a organy wykonawcze będą to wykonywać, co my stanowimy. A nie na odwrót. Nie będę tutaj anegdot przytaczał, że czyjś tam ogon merda ciałem, ale niestety tak jest w Polsce i też w szerokich różnych instytucjach przyjęte, że to zarządy kreują politykę, a nas się traktuje jako osoby tylko do głosowania idei wąskiej grupy ludzi. Natomiast ja skończyłem pewne szkoły i niestety to jest na odwrót. To my jako przedstawiciele mieszkańców mamy egzekwować od ciał wykonawczych to, co mieszkańcy chcą realizować w danym roku czy w danych kilku latach. Proszę Pani Maria, chcę również zabrać głos, się przedstawić.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, ja się jeszcze raz przedstawię, nazywam się Maria Bych. Ja krótko może troszkę o sobie. Jestem mieszkanką Marciszowa, jestem wybrana z gminy Marciszów. Pełnię funkcję w powiecie jako radna powiatu czwartą kadencję. Obecnie w tym momencie przypadła mi właśnie taka funkcja, gdzie będę miała możliwość po prostu poznać nie tylko swoją gminę, nie tylko powiat, ale jednak pozostałe gminy w powiecie. No i w związku z tym, takie jak przedstawił pan przewodniczący z naszymi planami, myślę, że będziemy się częściej widywać, będziemy współpracować. A na koniec jeszcze dodam, że jestem pierwszy raz tutaj u was, właściwie nawet w tym urzędzie, na tej sali.
Chociaż jeszcze jak pracowałam zawodowo, współpracowałam tu z pracownikami tego urzędu, nawet jest tu jedna z pań, także mile wspominam i to tyle. Chciałam życzyć owocnych obrad i tyle, dziękuję.
Ja również życzę Państwu spokojnych i owocnych obrad. Dziękujemy.
My również dziękujemy bardzo za wizytę. Jest to tak jak pierwsza taka wizyta przedstawicieli Rady Powiatu.